Cześć, jestem właśnie na lotnisku w Bangkoku i chciałem Wam w tym filmie dać kilka tipów a propos wymiany pieniędzy, dostania się do Bangkoku, do miasta z lotniska, jaką kupić kartę telefoniczną, jak dostać się za darmo na inne lotnisko z Suvarnabhumi na Don Mueang i odwrotnie. A więc jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Cześć! A więc pierwszy tip oczywiście po wylądowaniu idziecie do odprawy paszportowej i odbieracie swój bagaż. Kolejna rzecz, myślicie, przydałyby Wam się pieniądze, a więc miejsce, gdzie je można wymienić w dobrej cenie na lotnisku. I tutaj pierwszy tip. Na lotnisku, jak już wyjdziecie na część lotniska już prawie do wyjścia, kierujecie się w miejsce, gdzie odjeżdżają pociągi, czyli na sam dół lotniska kierujecie się w miejsce, gdzie odjeżdżają pociągi. Tam w tym miejscu znajdziecie kantory, w których śmiało możecie wymieniać pieniądze. Te kursy na dole są jakby już poza lotniskiem i te kantory są jakby już poza lotniskiem i przelicznik w nich i kursy w nich są takie jak w mieście. A więc jeżeli chcecie wymienić pieniądze na lotnisku, kierujecie się na dół, już po wyjściu, po odprawie, po odebraniu bagażu, kierujecie się na dół w miejsce, gdzie z lotniska odjeżdżają pociągi. Tam po drodze znajdziecie kantory z dobrą wymianą. I tutaj dojście właśnie do pociągów, po drodze kantory. I tutaj już znajdziecie kantory, a oprócz tego też maszynę, która wymienia pieniądze. To, co jest ważne i dobrze, żebyście o tym pamiętali, to lecąc do Tajlandii wyłączcie przesył danych sieci komórkowych. Nie tylko w telefonie, ale najlepiej zadzwonić do operatora swojego i poprosić o wyłączenie takiego przesyłu. To jest nic innego niż wyłączenie internetu, ponieważ zawsze któraś aplikacja, nawet jak wyłączycie to w telefonie, zechce, nie wiem, ściągnąć jakiś update czy aktualizację z internetu, no i wtedy rachunek to jest kwestia minuty, dwóch, będziecie mieli 100-200 zł na telefonie nabite, po czym później sieć zblokuje wam ten internet, wasza sieć polska. Natomiast polecam wyłączyć po prostu ten przesył danych sieci komórkowych, kupić tutaj kartę z internetem i porozumiewać się komunikatorami, WhatsAppem, Signalem, Messengerem, czym tam wolicie i e-mailami. Nie korzystać z polskiego telefonu, sama minuta połączenia tutaj to jest 8 zł.
Jeszcze dodam, że przy wymianie pieniędzy musicie pamiętać, że na przykład w przypadku dolara muszą to być nowe wydania, niezniszczone, niepomazane, nieporwane i z banknot o nominale 100 i 50 dolarów ma znacznie lepszy przelicznik niż jedynki i piątki. Kolejna rzecz, jeżeli jesteście na lotnisku, ale już wyszliście, czyli na lotnisku, ale za odprawą i odebraliście bagaż i na przykład chcielibyście coś kupić w sklepie spożywczym typu 7-Eleven albo coś zjeść, to jak zejdziecie na to piętro tutaj, gdzie odjeżdżają pociągi, są kantory, są też knajpki i jest właśnie 7-Eleven i różni się to tym od tych pięter powyżej, że ceny tu są niskie, dużo niższe, znacznie niższe niż na górze. Tutaj jedzą osoby, które wiedzą, piloci, stewardesi, no i generalnie ludzie, którzy wiedzą o tym, gdzie jeść, gdzie tu można zjeść dobrze i niedrogo. Karty telefoniczne możecie kupić w miejscu właśnie na przylotach po odebraniu bagażów, tam będą takie punkty, ale również są te punkty tu na dole po drodze do pociągu. Ja proponuję AIS, czyli tą zieloną sieć. No dobra, macie już wymienioną kasę, macie karty telefoniczne, teraz chcecie się dostać do centrum. Jak to najlepiej zrobić? Opcja 1, najprostsza, wychodzicie i bierzecie taksówkę i jedziecie do miasta. To będzie normalna opcja i normalna cena. Opcja 2, niższa cena. Idziecie na dół, na poziom B, tutaj, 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 o tu, na poziom B. I stamtąd bierzecie pociąg, w którym dojeżdżacie do miasta najtaniej, czyli tania opcja. Tą opcję też można wziąć pod uwagę w momencie, kiedy przylatujecie koło 15, czy też trochę później do Bangkoku, ponieważ wtedy zaczynają się korki, no i wtedy można się szybko przemieścić pociągiem. Także pociąg, opcja numer 2, czyli taksówka normalna, 2, pociąg. Z numeru numer 1, bo wylądujecie na dwójce, na jedynce macie też autobusy, które też dojeżdżają i transport publiczny, które dojeżdżają do miasta. Jeżeli chcielibyście zamówić czy złapać tańszą taksówkę, to nie bierzecie takiej taksówki z przylotów, tylko idziecie na samą górę, na odloty, tam gdzie przyjeżdżają taksówki i zostawiają ludzi i odjeżdżają, i podchodzicie do takiej taksówki, która właśnie zostawiła kogoś na lotnisku i dogadujecie się co do ceny. Najlepiej poproście o jazdę na taksimeter, czyli na licznik i plus, że zapłacicie opłatę za autostradę. Druga opcja, no to dogadajcie się za cenę. Taka cena nadal dobra, to jeszcze 500 batów już z autostradą dojazd na przykład na Sukhumvit, bądź też Sukhumvit długi, no Sukhumvit Nana albo Khao San Road, 500 batów, to jest ok cena. I zostaje nam jeszcze jedna opcja, a mianowicie, jeżeli chcielibyście się przenieść z jednego lotniska na drugie, to jeździ tutaj, czyli z Suvarnabhumi na Don Muang. Między lotniskiem co pół godziny jeździ darmowy autobus. Musicie się udać do wyjścia 3, ponieważ między wyjściem trzecim a drugim z lotniska na przylotach te autobusy stoją. Tam znajdziecie taki punkt z chłopakami, czy też z ludźmi, czasami dziewczyny. Znajdziecie punkt, gdzie pokazujecie swój bilet, zostajecie odhaczeni na liście, przybijają wam stempel na rękę i za darmo przejeżdżacie na drugie lotnisko. Czas przejazdu około 1 godziny. Ważne, musicie mieć bilet na kolejny samochód właśnie z Don Muang, czy z Don Muang na Suvarnabhumi, żeby skorzystać właśnie z takiego darmowego przejazdu. Przy wyjściu 3, między wyjściem 3 i 2 znajdziecie darmowe autobusy, które przejeżdżają między lotniskami. Już wam pokazuję. I tu człowiek, do którego musicie podejść i pokazać bilet, przyklepie wam pieczątkę. Na samym lotnisku, jak na większości lotnisk, jest zakaz palenia. W Bangkoku nie mamy przy wyjściach w środku miejsc do palenia. Trzeba to zrobić na dworzu. Są wyznaczone do tego strefy. Jedna z nich jest też pomiędzy wyjściem 3 a 4 i tutaj jest area do palenia. I jak jesteśmy już przy paleniu, przypominam tym, którzy nie wiedzą, że w Tajlandii jest zakaz palenia papierosów elektronicznych, mimo że możecie je kupić na ulicy wszędzie, to jest to nielegalne i podchodzi to pod przepis z narkotykami. A skąd się to bierze? A mianowicie bierze się to stąd, że Tajlandia nie ma opodatkowanych papierosów, w związku z tym zostawiła to przy przepisie z narkotykami, a więc nie polecam zabierać ze sobą e-papierosów, nie polecam wozić ich w walizce, czy mieć ich, nadawać ich już na lotach tutaj pomiędzy już samych wewnętrznych w Tajlandii. A jeżeli potrzebujecie, to lepiej sobie kupić na ulicy za 300 batów, to jest 3,35 zł właśnie papierosa, którego nie będzie Wam szkoda ewentualnie wyrzucić. Plus kolejna opcja, na lotnisku możecie również wynająć samochód i jechać nim już sami na własną rękę. To wszystko znajdziecie również na przylotach po odebraniu bagażu i po odprawie paszportowej. Już Wam pokazuję punkty z telefonami i z punktami do wynajęcia samochodów. Jeżeli ktoś z Was jest pierwszy raz w Tajlandii i nie jeździł tu jeszcze, szczególnie po Bangkoku, to nie proponuję wynajmowania samochodu i jeżdżenia, ponieważ po pierwsze lewostronny, no i po drugie tutaj w Azji jeździ się trochę inaczej. Naprawdę jest w porządku, ale jak ktoś jest przyzwyczajony do jazdy chociażby w Europie, no to może nie być dla Was na pierwszy raz tak prosto.
I to na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zapraszam już wkrótce na kolejny odcinek. Pamiętaj o łapce w górze, komentarzach i subskrypcji. To znacznie pomoże mi w rozwijaniu mojego kanału. Do zobaczenia. Cześć.